Cześć. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak kolejny etap układania kostki 5x5. Dobra. Teraz mamy za zadanie zrobić pary. Zaraz Wam pokażę, jak taka, no trójkowanie, jak taka trójka wygląda. Bo ta trójka będzie później tworzyła krawędź. Dobra. Zrobię taką jedną trójkę przykładowo. A nawet dwie. Dobra. To jest jedna trójka. Oto. I teraz ta trójka zamienia się w jedną krawędź. Ta tak samo. I teraz, jak ułożymy tak wszystkie te trójki, porobimy wszystkie te trójki z tych mini krawędzi, zrobi nam się zwykła kostka 3x3. Dobra, to pokażę Wam, jak od czego zacząć. Najpierw zaczynamy od robienia czarnych trójek. Przynajmniej ja tak robię. Dobra, szukamy. Najpierw zaczynamy od zielono-czarnych środków, a później narożnik, a później ta krawędź i ten środek są dowolne. No dobra, no to widzimy, że tutaj mamy jedną krawędź zielono-czarną i tu też zielono-czarną. A więc musimy usadowić je naprzeciwko siebie. Po prostu wyjąć, tak jak we Friedrichu. No dobra, no to teraz musimy odwrócić, bo tak nam się raczej nie połączą klocki. Czekajcie. No. A więc musimy odwrócić za pomocą takiego algorytmu. Tu trzymam zielony, a naprzeciwko tego zielonego jest czarno-zielony. Czarno-zielony, czarno-zielony. Tak. No i teraz nam się ładnie odwróciły. I teraz możemy połączyć to za pomocą takiego algorytmu. Tutaj jest czarno-zielony i tu czarno-zielony. A więc no już mamy taką parę i od razu nam się zrobiło fartownie taka krawędź. A więc ją robimy ten algorytm, ale na prawą rękę, czyli No i tu. Ale możemy od razu tak. Dobra. No to już wiecie, jak robić krawędzie. I do zobaczenia w następnym parcie tej części. Bo podzielę to na dwa party. Dobra, dzięki, cześć.